Cześć, witajcie. Ja oczywiście nazywam się Hincul i chciałbym Was dzisiaj serdecznie poinformować oraz zaprosić do pogrania sobie w okręty. Tak jest, gra dzisiaj trafiła właśnie na konsolę. Jest to oczywiście premiera, pierwszy dzień dzisiaj mamy właśnie premiery. Jeżeli ktoś oczywiście wcześniej brał udział w beta testach, dostanie nagrody, które może sobie odebrać w sklepie tym ich premium tak zwanym, gdzie ja otrzymałem chyba 3 dni konta premium i nie wiem, coś tam jeszcze, na razie jeszcze dokładnie nie sprawdzałem, ale do czego zmierzam? Każdy zapalony wilk morski może wejść na konsoli do sklepu, czy to właśnie na Xboxie, czy to na PS4, pobrać grę za darmo, czyli World of Warships Legends i po prostu spróbować, czy akurat produkt Wam się spodoba, czy nie. Ja oczywiście to uczyniłem, byłem wcześniej testerem gry, gdzie właśnie miałem przyjemność użytkowania przez chyba weekend. To był chyba taki mniej więcej właśnie weekend beta testów. No i miałem akurat przyjemność, doskonale widzieliście na moich materiałach, gdzie pobawiłem się troszeczkę właśnie okrętami. I teraz właśnie wchodząc, ci co uczestniczyli w beta testach, mamy właśnie takie paczki jakieś darmowe. Jedyny, powiem Wam tak, troszeczkę rozczarowany jestem, dlaczego gra nie jest po polsku. Przykładowo, porównując czołgi, czyli World of Tanks, mamy grę typowo po polsku, spolszczoną, a tu producentowi, a producent nie jest ten sam, jest to chyba studio, o ile się nie mylę, rosyjskie i akurat oni nie zrobili nam produktu w naszym języku. Trochę lipa moim zdaniem i troszeczkę moim zdaniem również odstraszy to, czy zniechęci potencjalnych klientów właśnie z Polski. Trochę lipa, jak dla mnie, nie wiem, może gdzieś są ustawienia, gdzie możemy sobie zmienić język, ale z tego co ja tutaj przeglądałem wszystko, nic takiego nie odnalazłem. W każdym razie odebrałem moje paczki beta testera i mam 24 godziny konta premium, ale po rozegranej bitwie z tych 24 godzin robi nam się 3 dni. Nie wiem, czy po prostu musimy rozegrać bitwę, czy coś takiego mniej więcej jest. W każdym razie mamy oczywiście ten taki ala store premium, tak jak mamy to oczywiście na World of Tanks, gdzie mamy właśnie sklep premium, możemy sobie kupić jakiś okręt premium i tak dalej, i tak dalej. Tak więc słuchajcie, jeżeli jesteście zainteresowani, lubicie taką, można powiedzieć, akcję typowo grzybową, czyli tak jak na grzybach, no to okręty pojawiają się na konsoli od dzisiaj. Mamy na samym początku trzy nacje: amerykańską, japońską i brytyjską. Ja akurat wybrałem amerykańską. Tym okrętem popłyniemy sobie jedną taką bitwę dla przypomnienia. Nie jestem, mówię, jakimś wilkiem morskim. Dokładnie też nie ogarniam jeszcze tej gry, z tego względu, że słuchajcie, nie grałem tak naprawdę dużo, jeżeli chodzi o betę i ciągle jednak World of Tanks będzie moim podstawowym produktem, który będzie się pojawiał na moim kanale. Z tego względu, że jednak powiem Wam szczerze, że czołgi to są czołgi. Jeżeli chcecie totalnego słowiańskiego wkurwu, wystarczy dwie bitwy randomowe na czołgach i człowiek zupełnie inaczej żyje. <laughs> Adrenalina, nawet słuchajcie, jeżeli jestem <laughs> po ciężkim dniu, jestem śpiący, wystarczy rozegram dwa randomy, momentalnie się budzę, nie trzeba żadnych energetyków, ani nie trzeba kawy, nieco czasami może melisa by się przydała. W każdym razie, słuchajcie, rozegramy jedną bitwę. Zobaczycie, jak to wygląda, jeżeli ci, co mnie subskrybują, oglądają, jeszcze nie mieli właśnie przyjemności oglądania właśnie akurat tego filmiku wcześniejszego z tych beta testów, no to teraz pokażę Wam mniej więcej, jak to wygląda. Mamy mapę Iceland. Jest kilka właśnie mapek. Nie wiem nawet, słuchajcie, jak to będzie właśnie rozwiązane na konsoli. Z tego, co słyszałem, to prawdopodobnie nie będziemy mieli 10. tierów, czyli 10. poziomu tych okrętów. Nie wiem, może później to dodadzą, trudno mi powiedzieć. Jest zupełnie, słuchajcie, co innego, jeżeli chodzi o World of Tanks. Tu jest, no, można powiedzieć, troszeczkę mniej tej akcji, tak? Aczkolwiek no, prawdopodobnie będzie wielu zwolenników, którzy będą starali się oderwać właśnie od czołgów i pograć, popływać troszeczkę okrętami. Dla mnie typowo nowy produkt, nie grałem nigdy w tą grę akurat na PC-cie i dlatego nie chcę tutaj się <laughs> wymądrzać. Z tego względu, że mówię, zaczynam, można powiedzieć, takim totalnym laikiem jestem, jeżeli chodzi o ten produkt i jeżeli coś tutaj komuś nie będzie odpowiadało moje oddawanie strzałów czy sterowanie, no to sorry, ale mówię, jestem totalnym laikiem w tą grę i czy będę akurat korzystał? Powiem Wam szczerze, trudno powiedzieć. Na razie mam te 3 dni konta premium. Prawdopodobnie również będę mógł zdobywać więcej expa, jak to pewnie bywa, jak i właśnie na czołgach, gdzie mamy konto premium, no to mamy oczywiście zdobywanie więcej expa, więcej srebra.
Tak więc może przez te dni 3 pogram sobie, a później zobaczymy. No nie wiem, trudno mi powiedzieć, ale nie nastawiałbym się raczej, że będę spędzał tutaj akurat z tą grą bardzo dużo czasu, jednak czołgi dla mnie są zdecydowanie lepsze. No mówię, akcja typowo grzybiarska, słuchajcie. <laughs> Płyniemy do przodu. Sterowanie w miarę dość łatwe, szczerze powiem, mamy, jak widzicie po prawej stronie na dole mamy regulowaną prędkość i to jest fajne, to mi się podoba akurat, gdzie możemy sobie wcisnąć na przykład na full speed, czyli pełną prędkość przyciskiem A do samego końca, później możemy to regulować góra, dół drugim przyciskiem i to jest fajne. W czołgach doskonale wiecie, musimy trzymać drążek, ewentualnie wcisnąć tak, żeby czołg nam sam jechał. Jeżeli, z tego co zauważyłem, jeżeli chcemy korzystać z tych dział w większej ilości, gdzie zobaczcie, mamy ich na przykład dwa po jednej burcie, po drugiej burcie, z przodu mamy jedno działo i z tyłu. Najlepiej gdzieś tam ten okręt postawić się delikatnie bokiem i wtedy możemy używać większej ilości właśnie tych dział. Czy ten produkt przyjmie się na konsoli? Nie wiem, słuchajcie, nie wiem. Nie rozumiem właśnie tego podejścia, dlaczego, kurczę, nie mamy gry spolszczonej, przykładowo właśnie jeżeli chodzi o nas, tak? O polską społeczność. Trochę niezrozumiałe. No, a z tego co widziałem na PC-cie, gra jest po polsku. Nie wiem, dlaczego akurat na konsoli nie zrobili. Trochę moim zdaniem kiepskie podejście. Czy aż to tak będzie bardzo przeszkadzało, jeżeli chodzi o język? Myślę, że nie, no ale słuchajcie, o wiele by nam było przyjemniej, gdybyśmy mieli, czy chociażby historię moglibyśmy sobie przeczytać w języku naszym. Mówię, ale nie jestem też w 100% pewien, może gdzieś jest po prostu opcja, gdzie możemy zmienić ten język. Trudno mi powiedzieć na chwilę obecną. Ja do tego mówię, nie doszedłem, nie znalazłem nigdzie w tych opcjach, które mamy dostępne, że możemy zmienić sobie język. Jestem wykryty. No i tak to mniej więcej wygląda, słuchajcie. Ciekaw jestem na wasze komentarze, co o tym produkcie sądzicie, no i czy akurat okręty odciągną was w dużym stopniu od gry World of Tanks.
Tak więc słuchajcie, z mojej strony to by było wszystko. Oczywiście taki film typowo informujący. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, od dzisiaj wchodzą na konsolę okręty, czyli World of Warships Legends. Pod taką nazwą właśnie mamy ten produkt. No i możecie sobie zainstalować zupełnie za darmo. Tak więc koniec bitwy. No i po tej bitwie właśnie otrzymałem dodatkowe 2 dni konta premium. Prawdopodobnie musimy rozegrać jedną bitwę i później dostaniemy właśnie coś takiego w postaci dodatkowych dwóch dni. Ci, co oczywiście chyba brali udział w tych beta testach. Mamy oczywiście levele, tak jak jest to na czołgach, czyli nasz chyba, nie wiem, nasz statek został podniesiony do levelu drugiego. No i zobaczcie, mam 3 dni konta premium. Dobra, słuchajcie, z mojej strony to wszystko. Oczywiście Wam dziękuję za uwagę. Sekcja komentarzy należy do Was. Napiszcie, co o tym sądzicie, czy akurat ta gra Was w dużym stopniu odciągnie od czołgów, bo jeżeli chodzi o moją osobę, jednak czołgi to są czołgi. Trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!